Cześć, witam was w drugim odcinku z serii Vindi- Zagrajmy w Vindictus. W tym odcinku postaram się zrobić pierwsze dwie mapy, jakie nam oferuje gra. E, powiem troszeczkę o samym gameplayu, mm, o interfejsie i ciekawych rozwiązaniach. Ma, serwer jest podzielony na channele, jest ich dwieście. Polskie channele, z tego co pamiętam, są od numeru siedemdziesiąt do siedemdziesiąt cztery włącznie. Mm, oczywiście gra już nie ma takiego, te, takiej popularności, jak to było na początku, ale niemniej wciąż w, gra w nią bardzo dużo osób. Przejdziemy na polskie channele ze względu na to, że na tych początkowych jest bardzo dużo reklam e, innych graczy. Mm, Interfejs w mieście wygląda tak, jak widzicie. W lewym górnym rogu mamy przedmioty, jakie możemy, jakie nosimy. Po środku u góry jest życie i stamina. O tym troszeczkę później. Po prawej stronie, w prawym górnym rogu w zasadzie wybieramy channel, niżej, poniżej mamy minimapkę, na której wykrzykniki to są zadania, znaki zapytania, zadania do oddania, trzy kropki to zadanie do kontynuacji. Poniżej mamy y, spis zadań i u dołu pok-, y, już pokazuję, w tym miejscu mamy czat i od lewej strony ukryte y, opcje, y, charakter, karta postaci, czyli y, okno charakteru, postaci, skille, y, plecak, mm, jakie mamy battle, y, zadania, mm, później to nawet nie wiem, co to było, a ranking, z którego nigdy nie, nie korzystałem, pomoc, A P, czyli Ability Points, które dostajemy za wykonane zadania z serii Battles, e, Display Other Character, no, uderzenie. Co do samych bohaterów, bohaterów jest czterech, podejrzewam, że nad piątym dopiero Nexon pracuje. Yy, mimo tego, że Vindictus ma już ze trzy lata, yy, wciąż jest rozwijany, co jest bardzo, to jest sporym plusem dla Nexona. Niestety fakt minusem jest to, że trzeba było czekać dwa lata, jak dobrze pamiętam, aby wyszła yy, europejska, wyszedł europejski Vindictus.
Nad czym sam bardzo ubolewam, bo niestety, co prawda dało się grać na amerykańskich serwerach, ale walki z proxy były e, wtedy nieuniknione. Często były mimo tego problemy z samym pro-, ze znalezieniem dobrze działającego proxy. Mm, tak więc ja nie grałem tam zbyt długo, w zasadzie może z tydzień to max. Przejdźmy teraz do interfejsu w, z rozgrywki na misji, e, zaczynając od lewej strony. Lewe, w lewym górnym rogu jest tak, jak w zasadzie górny pasek się nie z-, góra sama się nie zmieniła, poza prawym górnym rogiem, gdzie mm, mamy czas, jaki nam pozostał do wykonania zadania. Po lewej stronie pod przedmiotami, jakie nosimy, mamy y, jaka to jest misja, jej poziom trudności, jaki jest bonus, znaczy out of honor i życie, y, życia w zasadzie członków drużyny, gdyż jak będzie ich więcej, tych pasków się pojawi także więcej. U dołu pasek się nie zmienił, teraz, na sam, teraz u dołu pokazują się wskazówki, co, mm, co chcemy, żeby było widać na naszym, yy, naszej postaci. Yy, później mamy wyprawy, to było ważne na serwera, na serwerach amerykańskich, tu już, yy, niestety to nie obowiązuje, to były monety, za-, dzięki którym można było podróżować na Battles. Później mamy zakładki przyjaciół, gildii, czatu, depozytu, które są od piątego, bodajże to chodzi o paczuszki i awatar. A nie będę w-, się w to zagłębiał. Wejdziemy do pierwszego budynku z zadaniami. Do drugiego nie będę szedł na razie, gdyż to jest po prostu zadanie, mm, eventowe. Zresztą pod koniec walki z bossem, z pająkiem w poprzednim odcinku było widać, e, notatkę a propos właśnie tego eventu. Mm, mam nadzieję, że jeżeli ktoś, y, ma jakiś problem z tą grą, chociaż tu ciężko jest mieć jakiś problem, to będę w stanie jakoś pomóc, zaradzić. Mm, ale za speca się nie uważam. Oczywiście. Nie jestem też jakiś, y, idealny co do takich gier. Mm, zazwyczaj gram po prostu dla zabawy. Mm, rozmowy z postaciami będę powolutku przewijał, tak żeby można było zapauzować sobie filmik, przeczytać. Czasem może się no, <laughs> niestety nie udać, bo jak będzie krótszy dialog, to przez przypadek chociażby przeskoczę. Mm, dostaliśmy pierwsze zadanie na wyruszenie na trening.
Mm, tak jak widzieliście, okno rozmowy z y, bohaterami niezależnymi jest bardzo przyjemne. Tak samo będzie z, y, z zadaniami. Bardzo przyjemnie się je wybiera. Wybieramy misję, y, Mercenary Training Site, y, zadanie honorowe i tworzymy postać. Gram na hardzie, przynajmniej te początkowe mapki, gdyż są bardzo proste. <clears throat> Różnica między normalnym a hardem to jest taka, że na hardzie bossowie głównie, bo to na nich najwięcej się to odczuwa, mają więcej życia, yy, troszeczkę mocniej biją, często nawet nie, nie, nie tak troszeczkę, gdyż późniejsze potwory mogą chociażby taką Ivy zabić no, do yy, nauki gry, typowy samouczek. Po prawej stronie licznik combo, zadanie dodatkowe, minimapa i czat o którym już wspominałem. Teraz o samym combo. Licznik combo nabija się po prostu nie dając się zranić przeciwnikowi. Im większe combo, tym mocniejsze uderzenia. sto pięćdziesiąt procent obrażeń jest to najwięcej, ile można wyciągnąć. Z tego co się orientuję, nigdy nie miałem, <laughs> przynajmniej ja więcej. Podejrzewam, że się nie da. W, zada-, w zadaniu pobocznym mieliśmy jednego Woodmana zabić smashem, czyli silnym atakiem. Wykonujemy je prawym uderzeniem myszki, lewym, lewym przyciskiem są uderzeń, lewym przyciskiem myszki y, wykonujemy szybkie uderzenia. Chociaż u Karoka nie ma szybkich uderzeń, jest to najwolniejsza z postaci, ale zarazem najwytrzymalsza i najsi-, z najsilniejszymi uderzeniami. Pierwsza misja skończona. Za każdą misję dostajemy rangi. Za rangę S S S, jak sobie dobrze przypominam, jest większa ilość doświadczenia, pieniędzy, które oczywiście zarabiamy na misjach. Będziemy mogli wykorzystać chociażby yy, u Kowala czy w Magic Shopie. Zaraz powinno się pokazać, o, mamy. Zdobyliśmy drugi poziom, Battle Cleared i mamy y, indeks naszego. Nie dostałem rangi S S S. Pierwszy raz, no tutaj nie dostałem takiej rangi, no cóż, zdarza się. Co do samych okienek. Tu mamy to, jaki styl mieliśmy naszej misji. Pierwsze to jest styl od maksymalnego combo, ile uderzeń. Najbardziej na, na ten licznik wpływa właśnie maksymalne combo. Mm, niżej mamy Battle Index Details, największe y, znaczenie tu ma Hits Taken. Oczywiście nie wiem, dlaczego nie miałem rangi S S S, podejrzewam, że troszeczkę za wolno wykonałem to zadanie. No i główna y, nasza ranga to jest S S. Mm, teraz kolejne okienko od lewej strony. Pieniądze, jakie dosta-, jakie zarobiliśmy na misji. Mm, za rangę nie, nie, nie dostaliśmy za dużo. Później mamy doświadczenie A P, czyli e, Ability Points, które wydajemy na ulepszanie naszych umiejętności i rekordy na mapie e, z danej gry. Wrócimy do miasta. Ability Points wydajemy najpierw ucząc się umiejętności u Karei, tudzież wykupując albo kończąc po prostu zadanie. Mm, a same punkty przyznajemy na umiejętności, których aż tak dużo nie ma, niemniej są ciekawe i nie ma chyba umiejętności, znaczy jest kilka umiejętności, które wykonujemy po prostu jednym przyciskiem myszki. Większość umiejętności po prostu, mm, takich jak combo przy uderzeniach wykonujemy klikając odpowiednio przyciskami myszek. Rozmowa fabularna. Pierwsza, w ciągu pierwszej mapy jest bardzo dużo rozmów z samymi N P C-ami, później jest tego troszeczkę mniej. Na szczęście, bo by nas chyba zagadali na śmierć. Troszeczkę o tym nie pomyśleli, tworząc samą tą rozgrywkę. Niemniej miłe, miła odskocznia. Czasem poklikać. Dostaliśmy zadanie na Crimson Blade Set. Mm, Teraz dostaniemy, jeżeli wykonamy odpowiednie zadanie, dostaniemy hełm, jak dobrze pamiętam. Mm. Aj, te przeskoki. Niestety nie wiem, jak wyłączyć przeskakiwanie z channela na channel. Jeśli by ktoś wiedział, z chęcią yy, zastosuję się do jakiejś rady, co by tu zrobić. Wyruszymy jeszcze w tym zadaniu na drugą misję. Yy, Spurious Ruins. Nie wiem, mam nadzieję, że dobrze czytam. Oczywiście możecie mnie poprawić jak zwykle. No, Fomorian Emblem. Nie wykonamy zwykłego none, gdyż ten mm, bonus zawsze otrzymujemy. Nieważne, czy wykonamy któryś z Out of Honor, czy po prostu weźmiemy none, jego zawsze mamy.
Wybieramy, że stworzymy drużynę na łodzi, poziom hard i zagramy sami. Mm, jakie to są dodatki? Możemy oczywiście sprawdzić, jakie są dodatki. To są details samej mapy, główne, wymagany poziom, co dostaniemy za skończenie. Yy, to są stuprocentowe nagrody, reszta zależy od naszych wyników. Battle points, mm, za wszystko co to wykonamy możemy dostać troszeczkę więcej doświadczenia, na przykład za wygranie w dwóch albo mniej graczy dostaniemy dodatkowo jeszcze pięćset doświadczenia, a za te, za te mniejsze misje dostaniemy, dostajemy pieniądze. Tworzymy party i wyruszamy, niech tylko się stworzy. Teraz powiem troszeczkę o zaletach i wadach gry. Zaletą gry jest jej innowacyjność, stra-, bardzo duża interakcja z otoczeniem, generalnie w destrukcyjnym sensie, ale można także łapać przedmioty, rzucać i używać ich do walki. Plusem jest bardzo ładna grafika, no niestety pewnie będzie już chodzić niedługo do, że tak powiem, lamusa, ale jeszcze daje radę. Plusem jest to, jak wykonujemy umiejętności, jak się ich uczymy i w jaki sposób je ulepszamy. Rozmowy z N P C-ami moim zdaniem też są plusem, mimo że to jest po prostu wtedy obraz w trybie dwa D. Mamy tylko N P, N P C jest jako obrazek plus wnętrze pomieszczenia, w którym się znajduje, ale mimo to wszystko jest to niewątpliwy plus tej gry. Ze względu na to, że chociażby w innych produkcjach y, Microsoftu czy y, Blizzarda, dobrze się, y, się orientuję, znalezienie odpowiedniego N P C-a często przy setkach innych osób, które próbują na niego kliknąć, jest zbyt ciężkie. Tu może być bardzo dużo osób naraz w pomieszczeniu i nie ma żadnego problemu z rozmową z N P C-em. Plusem są też tytuły. Każdy tytuł, właśnie mi pokazało się, że odkryłem The, The Dave Digger tytuł. Każdy tytuł daje nam stały bonus do kilku współczynników, o których troszeczkę później, ewentualnie w przyszłych odcinkach. Sam muszę troszeczkę o nich poczytać, bo dawno, bardzo dawno wręcz nie grałem.
Tytuły zdobywamy w dwojaki sposób. Jedno to po prostu wykonanie jakiejś czynności na mapie, na przykład rozwalenie iluś tam przeciwników, tudzież bossów, bo bossowi, wchodząc na jedną mapę któryś raz, odpalamy bossa tego samego mm, po raz kolejny. Zazwyczaj jest to po dwóch pokonaniach danego bossa. No właśnie mi dodać. Jest po dwóch pokonaniach bossa. W przypadku y, szeregowych potworów jest to nawet tysiąc. Chociażby taki Gnoll Kicker na najwyższym poziomie. Zaraz wam pokażę zresztą pierwszy, że o, mam odkryty ten Gnoll Kicker. Nie wiem, czy będę wykonywał same yy, te wszystkie tytuły, bo trochę ich jest i trochę jednak czasu trzeba poświęcić, żeby je zdobyć. Szczególnie jeśli chodzi na przykład o zabijanie y, potworów włócznią, tak jak tutaj. Y, chyba jeszcze ten tytuł nie mogę odblokować tego tytułu. Część tytułów trzeba, y, żeby odblokować, trzeba wykonać coś wcześniej. Zaraz się zbliżamy do kolejnego bossa. Teraz powiem troszeczkę o minusach gry, tak na szybko, bo zaraz skończymy odcinek. Minusami gry są mapy. Mimo że ładnie wykonane, ze szczegółami i tak dalej, na każdej jest boss na końcu. Minusem jest to, że sekwencje map się powtarzają i to niemiłosiernie często. Kolejnym minusem jest fakt, że mimo że łatwo się rozmawia z N P C-ami, dialogów jest cała masa, niekiedy aż to okropnie zanudza człowieka. Pewnie podobnie jak mój komentarz. Co jeszcze może być minusem? Możliwość grania maksymalnie w cztery osoby na mapie w normalnych rozgrywkach, tudzież e, teraz wchodzi update, że wejdzie nowy boss, e, na którym będzie mogło, mogło się znaleźć dwudziestu czterech graczy. To chyba największa ilość graczy w Vindictusie naraz. Nie orientuję się, czy żeby była większa. Przepraszam, że spamuję cały czas jednym skillem, ale generalnie naj-, nim najszybciej mi się zabija bossy, nie wiem czemu. W przyszłości postaram się to troszeczkę zmienić, żeby przyjemniej się to oglądało, jak wykonuję jakieś kombinacje. Zresztą na razie i tak nie mam zbyt wielu, zbyt wielu umiejętności. Udało mi się o, wykonać obie misje poboczne i zdobyliśmy Enchantment Stone, który jest do ulepszania naszego uzbrojenia. Jest wręcz niezbędny.
E, co do zadań pobocznych, tych dodatkowych na misjach, mm, niektóre jest bardzo ciężko w-, wykonać, na przykład, e, break off, jeżeli przerwiemy jakiemuś bossowi atak, niszcząc jego, kawałek jego zbroi. Jest to jedno z cięższych osiągnięć do wykonania. Ła-, najłatwiejsze to są po prostu podnieść jeden przedmiot. I przez to, że dostaliśmy też trzy uderzenia, nie udało się uzyskać rangi S S S. Nie będę się zagłębiał, bo niestety jak nie dostałem rangi S S S, to nie ma co więcej sprawdzać. No i niestety, mm, jak nie ma więcej graczy, to jest bez sensu przeszukiwać Battle kropka neta, e, znaczy ten, to okienko, gdzie pokazuje nasze rekordy na mapie, gdyż zawsze będziemy tam wszędzie pierwsi, jeżeli coś wykonaliśmy, jeżeli nie, e, to po prostu będzie zero. W większej ilości graczy można troszeczkę porywalizować. W ten sposób zbliżyliśmy się do końca drugiego odcinka serii Zagrajmy w Vindictus. Mm, a mi pozostaje zaprosić was do drugiej serii, e, do drugiej serii, do kolejnego odcinka, e, naszej serii, tudzież do kolejnej serii, którą pewnie będę także prowadził wraz z Vindictusem, ze względu na to, że to gra M M O szybko się nie skończy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!